Co to są walentynki?
Walentynki to święto zakochanych.
E, Walentynki to są takie świę- to jest takie święto, w którym zakochani wyznają sobie miłość, najczęściej wierszowaną e, w listach lub kartkach.
Dlaczego Dzień Zakochanych nazywamy Dniem Świętego Walentego?
Bo Walenty oddał e, no tak jakby życie za miłość.
Dlatego, że jest taka legenda, w której ludzie nie mogli brać ślubu w kościele i Walentyn dawał im po tajniacku ślub.
Co to jest miłość?
To jest uczucie, które łączy dwoj, dwójkę osób.
Miłość to jest taka romantyczna rzecz, która jest bardzo dobra, uczuciowa.
Co chłopak powinien zrobić, żeby dziewczyna go chciała?
No na pewno być miłym, e, zbytnio nie denerwować się, e, no i przynosić dziewczynie kwiaty.
Być dobrym, uczciwym, nie kłamać, być, być prawdziwym sobą i za bardzo tak nie kłócić się.
Dać jej bukiet kwiatków i na przykład czekoladki.
Jak w Polsce obchodzi się walentynki?
Dziewczyna z chłopakiem idą na romantyczny spacer.
Oni wysyłają sobie e, listy i jakieś kartki, zapraszają siebie na romantyczne kolacje i spędzić ze sobą miło czas.
Chłopaki dają serduszka z napisami imionami ich i różne czekoladki.